Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Zostawcie subika, lajka i udostępnijcie filmik, tak, także subika z dzwoneczkiem, żeby was filmiki nie ominęły fajne. No, jest ten świąteczny, właśnie świąteczny filmik, przygotowałam dla was dwa poziomy fajne, no bo innych nie było, bardzo mało było tych poziomów i takie dwa najlepsze przygotowałem. No dobra, no to możemy zaczynać. Napiszcie też w komentarzu, ja, jaka jest to wasza ulubiona potrawa wigilijna. Moja to jak to? To barszcz z, z uszkami. No to przyszykowane mam tutaj te mapy. Christmas. No. Pierwszy to mamy Christmas Relax. Tak, Relax. To musimy pobrać muzyczkę, to za chwilę się widzimy. Już mamy chyba pobraną, tak, mam pobraną muzyczkę, więc gramy. Christmas Relax. Dobra, posłuchajcie sobie mu- muzyczki. Poczekaj, niech się załaduje. Chwileczka. No i muzyczki posłuchajcie. Taka relaksująca. Wpadajcie też na grupę na Discordzie, link w opisie będzie do niej. Tak samo jak będzie, podam nazw, nazwę tych, nazwę jak to, nazwę mojej grupy na Robloxie, możecie się dołączyć, zachęcam. Mocno zachęcam, super, wiecie. Dobra, już się nie odzywam, żebyście mogli posłuchać. Co? Kurde, no zapomniałem. Jezu, ja za- zacząłem gadać się i zapomniałem, że tutaj ten. Bardzo lubię, bardzo lubię tą mapę, ona taka re- relaksująca jest. Grałem w nią na innym koncie, właśnie sobie szykowałem. Ale ładne bombki się świecą.
Dobra, widzowie, no, no ja nie mogę, zapomniałem o tym. Dobra, za, teraz bez zbędnego przedłużania, na serio, za chwilę się widzimy. No widzowie, jesteśmy już, ale tak jak sobie przechodziłem, ona ma wiele błędów, gdzie się normalnie ginie. Leci, leci sobie się normalnie, co nie? I tak nagle się ginie, no dziwne to trochę jest. Tutaj tyle błędów zauważyłem i to nie tylko to, ale thanks for playing, playing Merry Christmas and Happy New Year. Dla was też wesołych świąt i no, szczęśliwego nowego roku, widzowie. Ja, ale będzie dzisiaj. O, w końcu. Jeszcze jedna mapka, która chyba jest, to jest to. Tak, pobrana muzyczka? To za, za chwilę się widzimy jak... A to pobrana? Tak, pobrana. No to nie widzimy się za chwilę, tylko od razu jesteśmy i gramy. Proszę bardzo, play. Będzie muzyczka czy nie? Ładuj się, ładuj, ładuj, ładuj. Będzie. A, to jest moja ulubiona muzyczka świąteczna, piosenka taka. Last Christmas, jak ktoś gra, zna. Taka umowa, jak znacie chociaż jedną z tych piosenek, z muzyczek, to zostawiacie muzyczek, piosenek. Ej, dy. Właśnie, umowa taka, jak właśnie znacie jedną chociaż z tych muzyczek, to zostawi, zostawiacie lajka, ok? Christmas, I give you my heart, but the very next day. Co? <laughs> Ja, jak to możliwe? Serio, widzowie, widzieliście to? Podleciałem trochę wyżej i zginąłem. Teraz jak pra, jakbym jeszcze przed chwilą jeszcze wyżej troszkę podleciał, to bym zginął. Przed jednym w tym czarnym bym zahaczył. Dziwne to trochę. Nie lubię właśnie takich map, co mają takie czarne na górze i na dole. No to bez sensu dla mnie. Słuchajcie. Special last Christmas I give you my heart, but the very next day you give it away. This year, save me from tears, I give it to someone special. A, a teraz to, teraz zwrotka. Już koniec? Koniec. Mikołaj zgubił czapkę. <laughs> Z reniferkiem. Dziękuję widzowie wam za oglądanie. Wesołych świąt, dużo szczęścia, pomyślności, prezentów pod choinkę, do, dobry, dużo gości na Wigilię. No a jak ktoś jedzie na Wigilię do kogoś, to dobrej po prostu Wigilii, jedzenia. Dziękuję. Szczęśliwego nowego roku i świąt. Cześć!